Witejcie, drogie dzieci. Dzisiej mōmy do wŏs specjalnego gościa, bo je z nami pani Trudka, kerŏ tyż warzi w internecie. Sōm take fajne filmiki, ale pani Trudka niy ino warzi. A dzisiej chciałabych, coby nōm porozprawiała, jak to było za bajtla, jak łaziła do przedszkola. Trudziu, ty ôd zawsze miyszkŏsz w Murckach.
No dyć, ôd urodzyniŏ, ôd brzucha.
Ja. I kaj to było to przedszkole w Murckach?
No kiedyś to przedszkole to było tam, kaj mōmy ta szkoła podstawowŏ, tam były dwa budynki. Jedyn budynek je wielki, to była szkoła, Berufsschule sie gŏdało, a drugie to było przedszkole. Te przedszkole to take fajne, z takij czerwōnyj cegły, fajny budynek. No to na dole, jak my włazili, to na dole tak, na dole była kuchnia, była szatnia, a na piyrszym piyntrze były dwie sale, była sala dzieci starszych, sala dzieci młodszych, a na drugim piyntrze to tam było take jakeś, jak ftoś sie chcioł iść pospać, take leżakowanie było. No i mieli my tam takõ sala, takõ kinowõ, to było <laughs> kino. Jŏ pamiyntōm, jak jŏ tam piyrszy rŏz poszła, to my mieli filmik puszczōny, ale to niy było taki ruchōmy filmik, ino to było take przesuwane, take stop klatka, stop klatka, stop klatka i było ôpisane. I było to piyrsze, jak profesor Utko je utko. <laughs> I to trzeba I to trzeba.
Ja.
I ôn to pokazywoł, że sie biere ta pałka do rynki i sie ôbgryzŏ, i że sie niy powinno jeść ani nożym, ani widelcym, ino w rynce. I jŏ tak robia do dzisiej.
Do dzisiej to pamiyntŏsz.
I pamiyntōm to, jak to było. No a jŏ, za, jak żech zaczęła chodzić do przedszkola, to było tak. Moja mama zaprowadzała starszõ siostra do przedszkola. No i niy miała co ze mnōm zrobić, a jeszcze niy miała ani trzech lŏt, miała tak przeszło dwa latka i wziōna mie tyż. Jak jŏ tam wkarowała do tyj sali, jŏ stamtōnd niy chciała wylyźć. No i to później ta kierowniczka była bardzo fajnŏ kierowniczka, to padŏ tak: „No to przyprowadźcie ją chociaż na chwilkę, niech się pobawi”, bo jak jŏ tam wkarowała, tam te lalki <laughs> takie fajne, takie fajne wózki były, niy?
A w, dom, w domu nie było lepszych zabawek?
A skōnd? W dōma my mieli szmacianki, jak my se sami uszyli szmacianki, abo mama nōm uszyła szmacianki ze skrŏwkōw materiału. Jednego razu to moje siostry tyż jak szyły, no to mie niy, <laughs> niy dały mi poszyć tych szmacianek, wyciepały mie spod stołu, bo ône pod stołym zawsze szyły. To jŏ ze złości wzięła nożyczki, żech se całe brwi i rzęsy poobcinała.
No piyknie.
No,
Ale Trudziu, y, mnie to też interesuje, czy żeście coś tańcowali w przedszkolu, coś żeście śpiewali?
Oj, dużo, dużo, bo były różne występy na uroczystości. No to wtedy nie było takich, że się uszyło taką o piękną kreację, jak teraz dzieci mają, nie? Ja pamiętam, jak była za Śnieżynka, to mama mi z białego krep papieru uszyła taki fajny spodek, tu, tu na ramionczkach też takie, takie fajne falbanki, taką tytka miała, tam były pocięte papiórki, no i my tak, śnieżynki, śnieżynki, śnieżynki lecą, no i my tak tańczyli. Albo takie różne były też, Ojciec Wirgiliusz my się bawili, albo w trojaka my tańczyli, albo my tańczyli jeszcze takie różne, no, no i różne zabawy, mieli my klocki, ale klocki to nie były takie wypasione jak teraz, i no były takie
Lego.
Lego, były z takich klocków, z takich, takie odrzuty były i były malowane na kolorowo, ale wiecie co, co jest to nie, to jest też dobre do zabawy, to tam uczy wszystko.
Ja.
No także było.
Czyli klocki drewniane.
Ja i takie wózki, takie fajne na takich fedrach, bo one się tak fajnie, te wózki tak kolebały. No i lalki, no lalki, lalki, to były tak, że one miały w środku guma i później jak tak łeb jej uleciała, no to wszystko poleciało i ręce, i nogi.
No ja. <laughs>
To trzeba było albo na zapałkach robić, albo my, albo na kneflach, knefle się wsadzało, nie? Że ono, ta lalka później tako się połączyła. A tak poza tym fajne były panie, była pani Marysia, pamiętam pani Marysię do tej pory. Później była druga pani, pani Miecia, tak, pani Miecia była.
Miecia. Godałaś, że Miecia, ja.
Jeszcze do tej pory te panie prosperują, są wspaniałe osoby, bardzo fajne. Pozdrawiam was. No i także było fajnie. No były grupy starsze, były grupy młodsze. Na, na dwór my mało wyłaziły, no bo to trzeba, kiedyś to było tak jakoś inaczej, nie? No, także.
No. No ale myślę, że i tak lepiej niż teraz. E, chociaż to zależy, ale y, teraz dzieci y, dużo siedzą w domu, to może coś potańcujemy z nimi, nie?
No, możemy, możemy, możemy.
Po, pokorzymy. Ja, no to chodź.
Tako piękno, ale to my to po śląsku zaśpiewamy, dobra? No, nie ma sprawy.
Ja, dobra. Y, Trudzia, będziemy tańczyć Nie chcę cię znać, ja?
Ja.
To możesz pokazać, jak to się tańcowało?
Nie chca cię, nie chca cię, nie chca cię znać. Pójdź ku mnie, pójdź ku mnie, rączka ci dać. Prawo mi dej, lewo mi dej i już się na mnie nie gniewej. Prawo mi dej, lewo mi dej i już się na mnie nie gniewej.
Dobra, a druga zwrotka to będzie trochę inaczej. To pokaż.
No. Druga zwrotka.
Ja.
Idź mi stąd, idź mi stąd, nie chcę cię znać. Pójdź ku mnie, pójdź ku mnie, rączka mi daj. Prawo mi dej, lewo mi dej i już się na mnie nie gniewej. Prawo mi dej, lewo mi dej i już się więcej nie gniewej.
Super, dziękuję pięknie. A teraz my zaśpiewamy, Kuba zagro, a bajtle se potańcują, ja?
No, pewnie. Pewnie, jak nie umiecie, to ja wskoczę tam i z wami zatańczę. <laughs> Nie chcę cię, nie chcę cię, nie chcę cię znać. Pójdź ku mnie, pójdź ku mnie, rączka mi dać. Prawo mi dej, lewo mi dej i już się więcej nie gniewej. Prawo mi dej, lewo mi dej i już się więcej nie gniewej. Idź mi stąd, idź mi stąd, nie chcę cię znać. Pójdź ku mnie, pójdź ku mnie, rączka mi dać. Prawo mi dej, lewo mi dej i już się na mnie nie gniewej. Prawo mi dej, lewo mi dej i już się na mnie nie gniewej. <laughs>